Drodzy użytkownicy Filmwebu, tradycja rzecz ważna i dobra, na stole karp i barszczyk, a na ekranie Kevin sam w domu, Szklana pułapka i Witaj Święty Mikołaju. Ale tradycja może być również nieoczywista, jak nasze dzisiejsze ozdoby i jak to zestawienie filmów, które specjalnie z okazji świąt przygotowaliśmy dla Was. Kto wie, może połączą naszą wrażliwość jak ten święty świąteczny łańcuch. Kolejność czysto przypadkowa, zapraszamy.
Cicha noc, święta noc, nie w Gotham City. W powrocie Batmana, szykujące się do Bożego Narodzenia miasto staje się areną pojedynku między zamaskowanym mścicielem a wychowanym w kanałach, owładniętym żądzą zemsty złoczyńcą. Podczas gdy ulice pogrążają się w chaosie, Batman i Pingwin odkrywają, że łączy ich znacznie więcej niż zwierzęcy pseudonim. Przesycona fatalizmem baśń o wyrzuconych poza nawias społeczny odmieńcach, hołd dla niemieckiego ekspresjonizmu, wreszcie obłędnie zainscenizowane kino akcji. To wszystko znajdziecie w filmie Tima Burtona. A na dokładkę Michelle Pfeiffer i Danny DeVito w najlepszych jak dotąd ekranowych inkarnacjach kobiety kota i pingwina. Czysty ogień.
Oczy szeroko zamknięte kojarzymy raczej z orgiami zamaskowanych bogaczy niż kolendami śpiewanymi przy wigilijnym stole. A jednak akcja ostatniego filmu Stanleya Kubricka rozgrywa się właśnie w okolicach Gwiazdki. Są więc sceny świątecznych zakupów i pakowania prezentów, a na drugim planie roi się od choinek. Tęczowa poświata bożonarodzeniowych lampek stanowi jednak przewrotny kontrapunkt dla opowieści o kryzysie w związku państwa Harfordów. Nocna odyseja granego przez Toma Cruise'a doktora to napędzana zazdrością i seksualną frustracją wyprawa na drugą stronę lustra. Wieczór tyleż magiczny, co dramatyczny. Ale wszystko się zgadza. Święta to przecież czas na rodzinę i refleksję, więc Kubrick daje nam i swojemu bohaterowi do myślenia. Pamiętajcie o tym przy choince. Na familijną idyllę trzeba sobie zapracować.
Nić Widmo to jeden z tych filmów, jakie zimą lubimy oglądać najbardziej. Zachwycające kostiumy, przepastne wnętrza, mnóstwo misternych detali. To rozkosz dla znudzonych szarością oczu. Przede wszystkim jednak Nić Widmo to film o rozmrażaniu serca Reynoldsa Woodcocka. Tak podobnego momentami do samego Scrooge'a z opowieści wigilijnej. Irytacja bohatera Daniela Day-Lewisa obecnością w jego domu kogoś tak żywotnego i spontanicznego jak Alma wydaje się znajoma. Skupiając się jednak na tych pełnych napięcia i niemej walki między bohaterami scenach, łatwo przeoczyć ciepły humor i sedno przesłania o istocie domowego ogniska. Żeby nie zdradzić za dużo, powiem tylko przez żołądek do serca. I tego się w święta trzymajmy.
Przygotowania do idealnych świąt bywają frustrujące. Warto więc sięgnąć po film, który pozwoli odprężyć się, przypominając, że zawsze może być gorzej. Weźmy Wigilię z filmu Tajemnice Los Angeles. Toż to prawdziwa rzeź. Masakra dokonana przez grupę policjantów rozpoczyna lawinę zdarzeń odsłaniających ponurą prawdę o mieście aniołów. Dzieło Curtisa Hansona to prawdziwy filmowy majstersztyk. To fascynujące studium postaci, które wychodzi od stereotypowych wyobrażeń i na naszych oczach przekształca je w skomplikowane, wielowymiarowe portrety psychologiczne. Z aptekarską precyzją dozowana historia pozwoli wam na 2 godziny zapomnieć o Bożym świecie. Tak, że kolacja wigilijna z krewnymi nie będzie wam już straszna.
Who in the hell are you?
Ghost of Christmas Past.
Gwiazdka to moment dobry jak każdy inny na odwieczną wojnę dobra ze złem, zwłaszcza gdy razem z Bogiem rodzi się również Antychryst. W doskonałym Dniu Bestii Alexa de la Iglesii do świątecznej walki z szatańskim pomiotem stają poczciwy ksiądz, ekspedient z heavy metalowego sklepu oraz telewizyjny hochsztapler udający medium. A żeby wygrać, muszą wyrzec się Boga, wstąpić na ścieżkę nieprawości i zrobić wszystko, by szatan dopuścił ich do siebie na odległość ciosu. Słowem muszą grzeszyć, grzeszyć i jeszcze raz grzeszyć. Czarna komedia, horror, przygoda, satyra, Luis Buñuel i Dario Argento. Na filmowym stole Alexa de la Iglesii na pewno znajdzie się 12 potraw. Teraz, skoro znacie już nasz świąteczno-filmowy gust, pozostaje wam podzielić się własnym. A nam z kolei pozostaje złożyć wam gorące życzenia. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku!